Cześć widzowie, tutaj ja Metalowy Koteczek, a w dzisiejszym odcinku sobie gramy w taką grę. I w tej grze chodzi o to, że właściwie o to chodzi w tej grze, patrzcie. Jesteśmy sobie takim typkiem i musimy zaciukać króla, tak? A więc napinamy. Dobra, nic nie robimy, widzowie. Teraz tak, patrzcie, napinamy, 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 napinamy i... Kurde, kurde, mogłem, dałbym radę. Ale dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli chcecie takie fajne gierki jeszcze. Okej, to było mega sus, ale dobra. Jesteśmy mega nie sus. No! Ja mogę cię strzelić w łeb w końcu, proszę. Widzowie, napinamy, napinamy. Dobra, dostał. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, widzowie. Dostał w łeb, dobra. Teraz my jesteśmy królem. I teraz jakiś kolejny typek chcemy tutaj zaciukać, z tego co widzę. Ale się mu nie damy. Dobra. Nie. Nic nie robi, tak? I teraz. Haha, złapany na gorącym uczynku, widzowie. O, i do piwnicy poleciał. Znaczy do lochów, przepraszam. W sumie na jedno wyjdzie. Okej, teraz mam jakichś wieśniaków. Nieładnie tak patrzeć. Aha, tylko jeden poszedł. A ja myślałem, że trzy pójdą, scam. Dobra. Nie, jeszcze ten. Widzowie, jeszcze jeden. Nie, o nie. Żyrandol. Dobra, łatwo, S, mordo. Jak widzicie, widzowie, udało się. Udało się. Teraz mam jakiegoś dziwnego typa. A co ty mi chciałeś? Pazurem szarpnąć? Nie, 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 widzowie, nie dzisiaj. Teraz zaś idą ci wieśniaki. Jest jakiś mieczyk. Okej. Mieczyk mi nie spadł. Tylko czemu pojedynczo ich wywalam? Ja chcę wszystkich naraz. Dobra, oni teraz... Tak, dwóch naraz spróbujemy. Weź. Dwóch naraz, dobra, tak może być. Ale my zaraz umrzemy, widzowie, mamy mało życia. Okej, mamy takiego typka sobie tutaj. I teraz zrobimy mach! <laughs> Jaka minka. Ja tak nie umiem, no to myślałem, że wy też nie umiecie. Co jest? Co to było, widzowie? Dobra, i chyba umrzemy. Niestety umrzemy, widzowie. No już nie przedłużymy naszego życia. Niestety umrzemy, ale jako król, tak? To najważniejsze. No, ty już w sumie tutaj... No i niestety umieramy, widzowie. Ale się absolutnie nie damy. Teraz on jest królem. <laughs> Ale teraz my go znowu ciukamy, widzowie. Teraz musimy być królem. Dobra. Ja cię, typie, widzę normalnie tutaj. Uda się? No! Ale on troluje. Synek, dostaniesz w łeb. Obiecuję ci to.
Dobra. No i teraz jesteśmy królem. Let's go! No i teraz tak. I teraz będzie szedł jakiś kolejny. Okej, jakiś taki pan, okej. No dobra, to robimy tak i nime. Chciałem tutaj pazurem zrobić, tak nie może. Co jest? No, parada mnie tutaj chciała. On wygląda mega dziwnie. Ja bym mu nie ufał, ale dobra, niech mnie zaciuka. Będzie ciekawy. Niech on mnie zaciuka, widzowie. Niech on mnie zaciuka. Daję mu się zaciukać. Co jest? Nie! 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 Co jest? Co jest? Nie! Nie! Co jest? Nie! Nie, nie, nie. Nie, nie, tak nie może być, widzowie. Musimy inaczej zakończyć. <laughs> Tak nie może być. Dobra. Dobra, nie troluj mnie. I tak dostaniesz, i tak dostaniesz. Dobra, chyba się uda, ale nie na pewno. Okej. No i się udało, tak? Jest mega dobrze. I teraz my jesteśmy królem. Let's go! I teraz... Okej. Jemu się nie możemy dać, bo on nic tutaj się nie stanie takiego, wiecie. Ciekawego, dobra. S. I on teraz sobie tutaj pójdzie elegancko. No i... Dobra. On mnie nie dotknął. Dobra, dajmy się teraz jemu. Zobaczymy, co on zrobi. No, co on tam robi? No jakoś tak. Daj mi kieliszek. I co? Jestem nieśmiertelny! Jo! O, a ja znalazłem kolejnego tutaj typa. I ten typ chyba chce z mieczem mnie tak ciuknąć. Co to było? Ja widziałem, ja widziałem. A gdzie chciałeś ten miecz zrobić? No co chciałeś zrobić? No, no, no. No właśnie, leci iść do lochów. Zaś ty? Przed chwilą cię wywaliłem. Dobra. Synek? Nie. Nie. No i dostaliśmy żranolem. Ale dobra, teraz on jest królem, tak? Czyli teraz my go musimy zaciukać znowu. Dobra, ciukamy, ciukamy, ciukamy. Napinamy, napinamy, napinamy. Ale słaby król, widzieliście to? On w ogóle... Ja nie wiem, on w ogóle... Nie wiem, co ja chcę powiedzieć nawet. Ale ma gadki. W koronki. Dobra. Ten typ, nie wiem, co mi zrobi. Ale on daje nieśmiertelność, ale nie. Nie chcę nieśmiertelności tym razem. Innym razem sobie, tak? Innym razem. Właśnie od parady by też się przydało, no. Dobra, tego typa już znamy i to zbyt dobrze.
No. Coś ty chciał zrobić? No właśnie. Nieładnie, nieładnie, tak nie można i... Jemu się nie daliśmy. Jemuśmy się nie dali. A więc niech on mnie zaciuka. Tylko nie żyrandol. Dobra, let's go. I on teraz co zrobi? Ciepnął koronę? O! Ale, ja nie wiem, ale brutalne. No, tego to się nie spodziewałem. Dobra, ciukamy, ciukamy, widzowie, ciukamy, ciukamy. Ciukamy. O nie. Nie! Jesteśmy w lochach, dobra, ale na szczęście uciekłem z lochu i teraz możemy go ponownie zaciukać. Dobra, nic nie robię, nic nie robię, jestem grzeczny. <laughs> Teraz się uda, widzowie, teraz się uda. No okej. Może nie teraz, ale teraz. No, nie troluj mnie! Dobra, teraz. Napinamy, napinamy. I... No serio. Dobra, napinamy, napinamy, widzowie, napinamy. Uda się teraz. Proszę. Dobra, już prawie się obrócił, widzieliście to? Okej. Dobra, let's go, idziemy dalej. O, majteczki w serduszka ma. <laughs> Elegancko, dobra. Jakiś tutaj... Dobra, jakiś typek tutaj jest. On chce mnie zaciukać, ale... No, ja widziałem, co miałem widzieć. I pół. No właśnie, to widziałem. Idziesz do lochu, let's go. Dobra, teraz gimie od nich. Tak? Od nich. Niech oni mnie zaciukają, no dawaj. No dawaj jakieś. I co teraz? Co? Wieśniacy przyjęli cały zamek. Nie, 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 nie. Całe królestwo. Nie, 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 tak widzowie nie będzie. Trzeba inne zakończenie zrobić. Elegancko. Ale żeby cokolwiek osiągnąć, trzeba go zaciukać, co nie należy do najłatwiejszych wyzwań. Dobra. Nie, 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 widzowie. Teraz, teraz damy radę. Kto pytał cię o zdanie? No nie jest to najlepszy w tym, tak? Ale są gorsi. Chyba. Dobra. Teraz, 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 teraz. Okej. To nie było w ogóle sas. Okej. Dobra. Ale typie, daj się tak ciuknąć. Ja tylko tak trochę, ja tylko tak trochę. Tak nie mocno. Let's go! Może lekko przesadziłem z tą mocą, no ale trudno się mówi, życie. Let's go! Zaś te majteczki ma. I teraz ten typ chce mnie zaciukać. Okej, okej. No i musimy go w takim dobrym momencie złapać, tak. O! Nie, nie teraz. Ale lekko później, jak będziemy już miał takie czerwone oko. No właśnie teraz. To był idealny moment. Dobra, duch! Co jest? Co nie? Co jest? Czemu? Co? Co jest? Co? Co się...
Co tu się stało, widzowie? Ja się do ducha odwróciłem, a co jest? Dobra. No nie spodziewałem się tego, okej. Czyli już zginęliśmy zarówno od dwóch osób, można powiedzieć. Dobra, od tego ducha, ale ten w ogóle oczów nie ma. Okej. Ledwie co to zauważyłem, widzowie. Okej, chyba bym nie zdążył. Ale teraz może. I let's go! I teraz my jesteśmy królem znowu. I teraz... O, ma gadki serduszka. <laughs> No, i, no oni nie mieli najlepszego końca. Ciach. Ile złapałem? Złapałem dwóch, okej. Jeszcze została ta pani. Okej, dobra. Zrobimy sobie tak i nie macie. Elegancko, widzowie. Elegancko. Jeszcze bym chciał zginąć. Na pewno nie, ja nie odwracam się. Chyba nie można się odwracać na nim. No, nie można. A na nich już trzeba. Ja bym chciał zginąć od takiej postaci. Na pewno nie tej. Albo nie, ona ma mnie zaciukać, widzowie. Ona nie zaciuka mnie, ale ona chyba da mi tego poisona, że tak powiem, tak? To jest ona? Nie! Trucizna! Trucizna, ja chciałem nieśmiertelność, widzowie. Jakbym miał nieśmiertelność. Dobra, musimy polować, widzowie. Nie ma innej opcji. Dobra. No, synek, nie troluj mnie. Dobra. Ja tylko ostrzę z tej... No. Jezus. Let's go! Dobra, dobra. Jest dobrze, jest dobrze. I on teraz tak. I on będzie teraz tak trollował mnie. I teraz mnie pyk. I nie macie. Nie macie, typy, normalnie. I teraz co się będzie działo? Parada. Nie ma. Wiecie, od kogo ja bym chciał zginąć? Na pewno nie od tego, bo to się naprawdę źle skończyło. Kajte łapska. Do lochu. Ilu czego tam leży, widzowie? Od niego zginęliśmy. No więc ja już nie chcę. O, no uśmieszek ma elegancki, ale nie jest taki przyjazny rzeczywiście. Ale daleko poleciał. Od niegośmy nie ginęli.
Okej, ale od niego ja nie chcę zginąć. Ja chcę, wiecie, od kogo zginąć? Ja chcę zginąć od tego takiego, tego z tym poisonem. Bo on mi da nieśmiertelność i może coś być ciekawszego dalej. Dobra, typ tutaj. Okej. Okej, typ sobie tak padł. Zaś on, widzowie, zaś on. Widzowie, zobaczcie, kto jest za mną. Oby dał mi tego poisona, wiecie jakiego. Na nieśmiertelność, proszę. Dobra, mamy to. To jesteśmy nieśmiertelni, teraz musimy nie zwalić. Oj, oj, on nie wygląda za przyjaźnie. A pół, a kaj tego szpona. No właśnie. Idziesz tutaj, kaj twoje miejsce. Teraz mamy zaś tego. <laughs> Kaj te łapska? Nie ma. Ten film ma 13 minut, to jest jeden z najdłuższych filmów. Dobra. To od kogo lepiej zginąć już. Okej, jest git. Od tego i od tego nie zginąłem. Ja chcę tą nieśmiertelność przejść. Nie. Nie. Czemu dwa razy? Dobra, ja nie wiem, nie komentuję. I tego teraz nie mogę zwalić, okej. I pół. No. <gasps> Co on za dźwięki, widzowie, wdaje? <gasps> Dobra, i ten teraz będzie chciał mnie zaciukać. Tak. A pół. Nie, nie tym razem. Ale to będzie tym razem. Haha. Na gorącym uczynku złapany. Let's go. Czy ja mogę przejść nieśmiertelność w końcu, proszę? Widzowie, dobra. Jestem, jestem. I zobaczcie, gdzie ja idę. Patrzcie, patrzcie to. Inne zakończenie to jest. Weszłam gdzieś. Co jest? Idziemy gdzieś po schodach, widzicie to? <gasps> Jesteśmy jakimś nieśmiertelnym królem, widzowie. Tak. Co jest? I takim akcentem zakończam film. Widzowie, nara wszystkim, żegnam was, dobranoc, miłego dnia, zależy, kiedy to oglądacie. Nara!